Zaczynamy i ja poproszę panią Ewelinę Karp-Kręglicką. Pani Ewelina jest prezesem Polskiego Stowarzyszenia Wytwórni Asfaltowych i jest również szefem Departamentu Środowiska u lidera rynku, czyli w Budimexie. Oddaję głos. I oddajemy mikrofon.
Życzymy dobrego dnia.
Tak, ja może jedynkę oddam.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność rozpocząć dzisiejsze spotkanie sesją zatytułowaną Zrównoważone budownictwo, klimat, energia. Polityka klimatyczna Unii Europejskiej i Polski oraz plany inwestycyjne to dwa tematy, które będziemy eksplorować w ciągu najbliższych 2 godzin. Zanim jednak oddam głos zaproszonym gościom oraz współprowadzącej program sesji czwartej, kilka słów wprowadzenia, które jednocześnie będzie stanowiło tło do naszych dalszych dyskusji. Niewątpliwie transformacja energetyczna jest filarem polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Jest to także znaczący impuls dla rynku budowlanego. Rynek czeka na aktualizację Krajowego Planu na rzecz Energii i Klimatu, który zgodnie z zeszłotygodniowymi zapowiedziami rządu powinien pojawić się w ciągu najbliższych kilku tygodni. KPEIK w swoich założeniach prawdopodobnie będzie bardziej ambitny niż opublikowany w 2022 roku PEP, także pod względem wydatków. Spójrzmy proszę, jak przedstawiały się średnioroczne wydatki według PEP. Otóż w latach 2026-2040 wynosiły one w przedziale 50 do 60 miliardów złotych. Szanowni Państwo, transformacja energetyczna w Polsce nie zadzieje się bez inwestycji w infrastrukturę PSE. I w latach 2025-2036 na rynku powinny pojawić się inwestycje PSE o wartości 55 miliardów złotych. Ten duży przyrost inwestycji jest oczywiście konsekwencją odchodzenia od energetyki konwencjonalnej. Obecnie OZE stanowi w elektroenergetyce blisko 30%, natomiast według przewidywań analityków i zgodnie z rekomendacjami Unii Europejskiej w 2030 powinno być to już ponad 50%, a w 2040 70%. Spójrzmy zatem, jak wygląda prognoza zmiany mocy zainstalowanej elektrowni w Polsce. To jest ten wykres na samym dole ekranu.
Widzimy, iż w 2030 roku większość tej mocy pochodzi z elektrowni wiatrowych zlokalizowanych na lądzie, jest to 19 gigawat, oraz elektrowni słonecznych. Offshore stanowi 6 gigawat. <clears throat> Mieliśmy przyjemność porozmawiać z panem ministrem przed rozpoczęciem tego spotkania. Faktycznie rozwój morskich farm wiatrowych będzie przebiegał zgodnie z planem. Do 2030 roku spodziewamy się przyłączenia 6 gigawatów mocy z morskich farm wiatrowych do polskiego systemu elektroenergetycznego. Natomiast w 2040 roku będzie to 18 gigawatów. Jak wygląda podział środków Unii wspierających finansowanie? Otóż mamy dwa główne strumienie, to jest Fundusz Spójności i w tym funduszu 10 miliardów złotych przeznaczone jest, 10 miliardów euro, przepraszam, przeznaczone jest między innymi na energię i środowisko. Oraz KPO i tutaj program Repower Unii Europejskiej 25 miliardów euro, z czego 22,5 miliarda euro to są pożyczki oraz ponad 2,5 miliarda euro bezzwrotnych dotacji. Ja tylko przypomnę, że deadline dla dotacji to rok 2028, natomiast deadline dla pożyczek to rok 2058. Polityka klimatyczna Unii Europejskiej to nie tylko transformacja energetyczna, to także gospodarka obiegu zamkniętego. I w przypadku branży budowlanej mówimy tutaj głównie o zagospodarowaniu odpadów budowlanych z grupy 17. Tej części był poświęcony pierwszy kongres budownictwa polskiego. Ja natomiast, korzystając z faktu, że z nami jest na spotkaniu pan minister, chciałabym przypomnieć postulaty branży, które były dedykowane do minionego już rządu, a mianowicie <clears throat> dużym problemem w zagospodarowaniu odpadów właśnie z tej grupy jest czas na uzyskiwanie pozwoleń na przetworzenie odpadów. Dlatego branża postuluje, aby zwolnić odpady budowlane z grupy 17 z konieczności uzyskiwania tych pozwoleń do ilości wskazanych w przedmiarze robót w ramach zamkniętego procesu inwestycyjnego. To na pewno pozwoli na sprawniejsze zagospodarowanie odpadów, jednocześnie na ograniczenie zużycia surowców naturalnych i będzie nam się bardzo ładnie wpisywało właśnie w gospodarkę obiegu zamkniętego. Z mojej strony tyle, natomiast ja chciałabym teraz przekazać głos koleżance Angelice, pani adwokat z kancelarii CMS. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja obiecuję, że tą część wstępną, czyli taką krótką prezentację, którą dla Państwa przygotowałam, postaram się przeprowadzić jak najszybciej, bo jestem przekonana, że wszyscy Państwo czekacie na tą rozmowę dzisiejszego dnia, powiedziałabym, czyli rozmowę z panem ministrem Motyką i z panem Bogusławem Laskiem z firmy Holcim. Natomiast zanim jeszcze przejdziemy do tego, jakie mamy realne wyzwania w naszej branży w obszarze polityki klimatycznej, powiem wprost, pewnie musielibyśmy rozmawiać 16 godzin, żeby wymienić wszystkie. Ja bym chciała się skupić na tych aspektach, które poruszyliśmy już 2 lata temu podczas pierwszej edycji Kongresu Budownictwa Polskiego, ponieważ podczas poprzedniej edycji mieliśmy okazję rozpocząć rozmowę na temat wyzwań i wymogów ESG. Wtedy jeszcze, kiedy mówiliśmy o tych wymogach ESG, głównie skupialiśmy się na aspektach raportowania, czyli tego raportowania o zrównoważonym rozwoju. Wiedzieliśmy już, że instytucje finansowe są zobowiązane jako pierwsze są zobowiązane do wdrożenia nowych regulacji, ale że również rynek firm prywatnych i do tej pory, tak jak firmy giełdowe były objęte raportowaniem tylko z tego najwyższego szczebla, czyli największe podmioty na rynku, no to docelowo wszystkie firmy, które są listowane na giełdzie, będą objęte takimi obowiązkowymi raportami. I to był troszkę nasz stan wiedzy 2 lata temu. Bardzo niewiele firm wtedy otwarcie mówiło o tym, że przygotowuje się do tego raportowania, czy identyfikuje to raportowanie jako wyzwanie, pewne zagrożenie też, z którym trzeba się zmierzyć na rynku. Tutaj serdecznie pozdrawiam firmę Unibep, ponieważ wówczas Sławomir Kiszycki wstał i powiedział: drodzy Państwo, jak zaczniecie patrzeć na to, jak w innych krajach zmieniają się na przykład wymogi przetargowe, to zobaczycie, że to ESG to niestety nie jest tylko i wyłącznie regulacja na papierze, tylko realnie może odciąć was na przykład od rynków zagranicznych, na których pracujecie. I teraz, drodzy Państwo, jesteśmy 2 lata później i okazuje się, że ta lista akronimów związanych z ESG, takich jak CSRD, czyli nasza dyrektywa raportowa, znacząco nam się rozszerza. I to rozszerza nam się tylko i wyłącznie w zakresie, nie tylko i wyłącznie w zakresie obowiązków stricte związanych z przygotowaniem tego raportu, bo powiedziałabym, że to jest element końcowy. Ten raport już przestaje być realnym obciążeniem dla przedsiębiorstw w momencie, w którym zrozumiemy, ile wyzwań przed nami, żeby zweryfikować naszą strategię biznesową i żeby przygotować się do nowych regulacji unijnych.
I branża budowlana, jak to najczęściej bywa w przypadku tak znaczących zmian, jest tym pierwszym ogniwem, które w pierwszej kolejności powinno się przygotować do nowych wymogów regulacyjnych, ponieważ w większości te wymogi będą właśnie realnie wpływały na prowadzenie biznesu przez branżę budowlaną. Nie mamy niestety czasu, żeby przejść przez wszystkie te wymogi, ale tak tylko zaznaczając, żeby zobaczyć, jak państwo, jako branża budowlana, jak wykonawcy, zwłaszcza ci wykonawcy, którzy sami raportują, muszą skupić się między innymi na swoich łańcuchach wartości, na swoich łańcuchach dostaw, żeby spełnić wymogi nowych regulacji, ale też pozostać konkurencyjnym na rynku. I świetnym przykładem jest oczywiście kwestia związana z CBAM-em, czyli nasz tak zwany podatek węglowy, ale on jest elementem pewnej całości, czyli systemu EU ETS. I już niebawem wchodzi w życie EU ETS 2, czyli system, który od 2,27 w zależności od cen energii, na ten moment pewnie bym powiedziała, że bardziej 2,28, zważywszy na to, jakie mamy ceny energii elektrycznej. System EU ETS 2 obejmie transport i obejmie budynki. I o ile o budynkach mówimy dużo więcej w naszej dyskusji, to trochę zapominamy o tej kwestii transportowej, a ona będzie realnie wpływała, drodzy Państwo, na wyceny i będzie realnie wpływała na marżowość realizowanych projektów. Branża budowlana, zwłaszcza branża budowlana w obszarach tych, powiedziałabym, najtrudniejszych, takich jak energetyka na ten moment, pracuje na bardzo niskiej marży. Mówimy o marżach na poziomie 2,5%. Więc teraz doliczmy jeszcze do tego dość niepewną sytuację związaną z tym, ile realnie będzie nas kosztował transport, ponieważ zdekarbonizowanie transportu w Polsce jest dużym wyzwaniem. Jesteśmy, i to żadna tajemnica, jesteśmy opóźnieni z wdrożeniem rozporządzenia tak zwanego AFIR, czyli rozporządzenia, które ma rozbudować stacje ładowania niskoemisyjnego w naszym kraju, co realnie będzie oczywiście prowadziło do sytuacji, że wciąż ten transport po Polsce nie będzie w pełni zdekarbonizowany, a co za tym idzie, konieczne będzie dokonywanie opłat związanych z emisyjnością. Takich przykładów można byłoby mnożyć. Ja jeszcze podam jeden, bo on jest najczęściej też pomijany w takiej dyskusji związanej z branżą budowlaną, a drodzy Państwo, jest znaczącym wyzwaniem, żeby nie mówić ryzykiem, to jest rozporządzenie w sprawie pracy przymusowej, czyli rozporządzenie, które będzie wchodziło bezpośrednio w życie, nie wymaga implementacji z racji tego, że nie jest dyrektywą i realnie szacujemy, że mniej więcej od 2026 roku będzie w pełni obowiązywało. I okazuje się, że będziemy w momencie, w którym chcemy sprowadzić materiały, towary, produkty na rynek europejski, będziemy musieli w pełni wykazywać, że te materiały, towary, produkty nie zostały wytworzone przy użyciu pracy przymusowej. I nie chciałabym robić ankiety na sali, ale ostatnio na innej konferencji zadałam takie pytanie, kto z Państwa zaczął już przeglądać swoje łańcuchy dostaw, żeby upewnić się, że inwestycje, które realnie będą realizowane, czy umowy, które, drodzy Państwo, będziecie podpisywali w przyszłym roku, biorą pod uwagę sytuacje związane z taką weryfikacją, czy firmy, z którymi współpracujecie, importujące towary, pokazują Wam, że taka weryfikacja jest już dokonywana w swoich łańcuchach, czy mamy ryzyka związane z de facto zatrzymywaniem towarów na granicach. No bo oczywiście jeden aspekt to jest w ogóle niewpuszczenie, drugi przedłużenie i tak procesu inwestycyjnego w związku z tym, że będzie prowadzone postępowanie mające na celu wykazanie, że te towary mają dokumentację pokazującą, że nie zostały wytworzone przy użyciu pracy przymusowej. I powiedziałabym, że jedyna branża, która naprawdę poczuła dość duży strach i zaczęła analizować te regulacje bardzo szybko, to jest oczywiście branża energii odnawialnej, zwłaszcza w obszarze paneli fotowoltaicznych. Ale nie zapominajmy, że pod programem wspominanym przez Ewelinę wcześniej, programem Repower Unia Europejska, będziemy mieli również, drodzy Państwo, obowiązek, żeby wszystkie nowo powstające budynki miały montowane panele solarne na dachach, tak? Czy nawet te budynki z pewnymi wyjątkami, ale te budynki modernizowane, poza oczywiście budynkami sakralnymi bądź budynkami, gdzie z przyczyn ekonomicznych to nie będzie się kalkulowało, one również będą musiały być modernizowane. Tam mamy odpowiednio wydłużone terminy 2,32, ale będą musiały być modernizowane właśnie z uwzględnieniem wymogów dotyczących paneli solarnych. I tutaj pojawia się bardzo ciekawy wątek, ponieważ, drodzy Państwo, to rozporządzenie w obecnym brzmieniu przyjętym wskazuje też na konieczność wycofywania z rynku produktów, z rynku europejskiego produktów, towarów, które już zostały na ten rynek wpuszczone, a okaże się, że zostały wytworzone przy użyciu pracy przymusowej. Kolejnym takim aspektem, który będzie zmieniał ułożenie tych państwa łańcuchów wartości i łańcuchów dostaw, to jest oczywiście, to wspominane przeze mnie wielokrotnie, raportowanie. I teraz tak, oczywiście pod dyrektywą CSRD mamy zamknięty katalog na ten moment podmiotów, które muszą raportować. Dyrektywa jest dyrektywą taką schodkową, czyli będzie nam wchodziła w życie w odpowiednich latach, obejmowała kolejne podmioty. Natomiast, drodzy Państwo, od 1 stycznia zeszłego roku wszystkie podmioty, które muszą przygotować raporty, powinny liczyć ślad węglowy w skopie pierwszym, drugim, trzecim.
I teraz dla branży budowlanej niewątpliwie największym wyzwaniem jest ten scope trzeci, czyli de facto emisje niebezpośrednie, emisje wynikające z państwa łańcuchów wartości i łańcuchów dostaw w wielu przypadkach dla branży budowlanej. I okazuje się, że te podmioty, drodzy Państwo, nawet nie wiedzą, że powinny dostarczać takie informacje. Większość podmiotów na rynku budowlanym, które są zobowiązane już w przyszłym roku publikować swoje pierwsze raporty pod CSRD, oczywiście się do tego przygotowują i to jest temat zidentyfikowany. Natomiast jednym z największych wyzwań, powiedziałabym, związanych z raportowaniem, to jest właśnie zrozumienie, że de facto to nie tylko my siadamy ze swoim przedsiębiorstwem, przygotowujemy informacje i ujawniamy, tylko dyrektywa CSRD jeszcze nie zaimplementowana, ale już niebawem jestem przekonana, że zostanie przyjęta. Troszkę jesteśmy opóźnieni, ale na pewno zostanie to przyjęte na czas, tak żebyście Państwo te raporty w przyszłym roku już opublikowali. Ona bezpośrednio wymaga nie tylko pokazania danych dotyczących państwa przedsiębiorstwa, ale wymaga pokazania też tych łańcuchów. I co się stanie, jak nie pokażemy tych łańcuchów, tak? Bo to się trochę do tego sprowadza. I takim kluczowym aspektem, na który chciałabym zwrócić Państwa uwagę, to oczywiście kwestia dotycząca w skrajnym przypadku niemożliwości wzięcia udziału na przykład w przetargu. Mamy tak zwane zielone zamówienia publiczne, które coraz bardziej są adresowane już w poszczególnych aktach unijnych jako obowiązkowy element. Wszystkim pewnie znany temat dotyczący elektromobilności i konkretne wymogi środowiskowe związane z zakupem floty przez jednostki samorządu terytorialnego na przykład. Natomiast takie wymogi związane z tymi zielonymi zamówieniami publicznymi, czy wymóg dotyczący kwestii taksonomii, one już realnie są brane pod uwagę przez instytucje finansowe zarówno na etapie finansowania przedsięwzięć, czyli w tym linku inwestor i podmiot finansowy, ale też w linku z państwem, czyli zarówno finansowanie dłużne na poziomie samej inwestycji, jak i finansowanie wykonawców jest i będzie jeszcze bardziej wiązane ze spełnianiem wymogów dotyczących zrównoważonego rozwoju. Dlaczego? Bo banki i instytucje finansowe dostały te regulacje szybciej. My się przygotowujemy do tych regulacji od kilku lat raptem i jeszcze nie mamy implementacji dyrektywy CSRD. Banki dostały swoje rozporządzenie w 2019 roku, w latach kolejnych swoje akty wykonawcze, co oznacza, że ten rynek finansowy będzie jeszcze bardziej wymuszał na nas konieczność przygotowywania i weryfikacji swojej działalności i pokazywania realnych wyników. I o tych wyzwaniach zaraz porozmawiamy jeszcze szerzej z naszymi gośćmi, natomiast Wskazując na to, jak te regulacje będą się rozwijały, to z perspektywy ostatnich 2 lat nie doszacowaliśmy tego 2 lata temu. Tak? Wskazywaliśmy jako jeden z głównych postulatów dotyczących tematyki zrównoważonego rozwoju, ESG czy polityk klimatycznych, konieczność silniejszego dialogu ze stroną rządową i wsparcia tych rynków najbardziej narażonych na wyzwania związane z nowymi regulacjami. W międzyczasie, w ciągu tych 2 lat, tak jak powiedziałam, dostaliśmy szereg aktów prawnych. Świetnym przykładem jest na pewno EUDR, tak? Rozporządzenie dotyczące wylesiania i pewnie świetnie znany Państwu przykład dotyczący, problem dotyczący braku certyfikacji przez lasy państwowe. To są realne wyzwania, z którymi branża budowlana mierzy się i będzie się mierzyła, bo drodzy Państwo, jak rozmawialiśmy o Europejskim Zielonym Ładzie 2 lata temu, to nikt z nas nie zakładał, że tak szybko dostaniemy założenia do Europejskiego Niebieskiego Ładu. A one się pojawiły w październiku zeszłego roku i de facto w momencie, w którym, tak jak powiedziałam, my cały czas mamy wyzwanie i staramy się podejść do zakresu trzeciego liczenia śladu węglowego, my zaraz będziemy liczyli ślad wodny. I zaraz otrzymamy wymogi dotyczące tego, jak przedsiębiorstwa, zwłaszcza na rynku budowlanym, który jest mocno wodochłonny również, jak mamy de facto wykorzystywać ponownie wodę, jakie mamy wprowadzać technologie obiegu zamkniętego. I tym płynnym aspektem oczywiście możemy przejść do GOZ-u. Dokładnie to samo się wydarzyło w ciągu ostatnich 2 lat w obszarze gospodarki obiegu zamkniętego. Mamy nowelizowane rozporządzenie w sprawie materiałów i wyrobów budowlanych, które jeszcze przykręci poziom wymaganego odzysku materiałów i recyklingu. Mamy rozporządzenie w sprawie surowców krytycznych i strategicznych, bardzo istotne z perspektywy znowu globalnego spojrzenia na rynek budowlany, ponieważ ono będzie też znacząco oddziaływało na kwestie dotyczące rynku bateryjnego. Więc tak jak powiedziałam, 2 lata temu rozmawialiśmy o tych aspektach ESG, wiedzieliśmy, że są ważne, ale chyba nikt z nas nie brał pod uwagę tego, jak dużo i jak szybko te regulacje będą powstawały. Co za tym idzie, stojąc dzisiaj przed Państwem, niewątpliwie te postulaty, które mieliśmy 2 lata temu, są cały czas aktualne, ale branża budowlana musi jeszcze mocniej wzmocnić współpracę ze stroną rządową. Musimy spojrzeć na te wyzwania, choćby nawet w obszarze energii elektrycznej, jako na wyzwania systemowe, ponieważ to, że, drodzy Państwo, jako branża energetyczna czekamy na pipeline projektów, to jest jedno. Drugie, sami Państwo jako przedstawiciele strony wykonawczej będziecie musieli wykazywać, że w swoich raportach, że macie politykę przejścia na odnawialne źródła energii. A ta nie będzie możliwa, jeżeli cały czas organizacje branżowe bardzo mocno wskazują, że będziemy mieli większy popyt niż podaż tej zielonej energii elektrycznej. Więc cała ta lawina niespełniania pewnych wymogów, niespełniania obowiązków, finansowania, wypadania z łańcuchów dostaw, ona de facto nas dotknie, jeżeli nie podejdziemy do tego tematu systemowo.